No to lecimy z dziennym makijażem. Na samym początku na wypielęgnowaną skórę nakładam podkład. Podkład, który nie zatyka porów. Ja mam wersję rozświetlającą. Bardzo dobrze nawilży moją skórę, przykryje niedoskonałości, wyrówna koloryt skóry, ochroni moją buzię przed czynnikami zewnętrznymi. Używam do tego kopytka, czyli takiego specjalnego pędzla. Teraz będę nakładała puder jedwabisty, wygładzający z emolientami roślinnymi, pędzel puchaty do wklepywania pudru. Ym, używam do tego, żeby dokładnie wprowadzić puder, połączyć go z podkładem. W ten sposób matowię całą buzię i utrwalam podkład na calusieńki dzień. Następnie biorę paletę i z tej palety wykorzystam piękny róż, który nałożę sobie na kość jarzmową. Ten róż również zabiera, zawiera drobinki rozświetlające taką taflę złota, więc mam dwa w jednym, róż z rozświetlaczem. I teraz oko. Malujemy oko. Użyję tylko jednego cienia, cień rozświetlający. On jest taki satynowy, ale tutaj nie ma drobinek, on się nie osypuje, ale jest mocno napigmentowany. Rozjaśniam w ten sposób powiekę ruchomą. Dzisiaj będzie minimalizm dziewczyny, bo będzie cień. I teraz druga rzecz, będę nakładała brązową kredkę wodoodporną, ale zagęszczam sobie tylko rzęsy. Między rzęsami wprowadzam sobie kredkę. Jest to kredka zastygająca, dlatego trzeba bardzo szybciutko rozetrzeć. Na pędzelek, który służy mi do malowania brwi, nabieram ociupinkę jeszcze tej kredki i zobaczcie, robię sobie taką ala jaskółeczkę, wyciągam do góry, bo chcę podnieść troszeczkę moją opadającą powiekę i zrobić e, takie lekkie kocie oko. I znów kredeczka na drugie oko, na pędzelek, żeby tylko wyciągnąć sobie troszkę nad górnej i na dolnej powiece. No i teraz, moje drogie, cóż, trzeba wytuszować rzęsy. No i nasz tusz do rzęs, który jest mocno pogrubiający, wydłużający, ma fajną szczotkę, yy, gdzie są włoski i dłuższe, i krótsze. Wystarczy wytuszować jeden raz i już mamy e, mocny efekt pogrubienia i wydłużenia. Jeśli któraś z Was lubi, może sobie drugą warstwę tuszu nałożyć. Ja mam troszkę cienkie rzęsy i, i krótkie, dlatego używam tego tuszu, bo robi rewelacyjny efekt. No i teraz przechodzimy do brwi. Najpierw wyczesuję szczoteczką, żeby usunąć nadmiar pudru, który mi troszkę osiadł na tych brwiach i używam kredki. To jest kredka perfekcyjna do brwi. Obrysowuję na dole, a potem maleńkimi, króciutkimi ruchami dorysowuję sobie włoski. Zagęszczam wtedy e, moje brwi, e, uzupełniam ubytki, nadaję kształt e, i specjalny kształt u góry Załamanie i leciuteńko schodzimy na końcówce w bok. No i ostatni element mojego makijażu to jest, to są usta. I używam teraz konturówki. Zobaczcie, konturóweczkę zaczynam nakładać od środka, potem na zewnątrz, ale jeszcze w zewnętrznych kącikach lekko tą konturówką wypełnię sobie e, e, przestrzeń na ustach. Konturówka jest wodoodporna, bardzo trwała, matowa i jak widzicie na dole również troszkę tej konturówki sobie więcej nałożę, wypełnię troszeczkę też środek, a na końcu nałożę sobie błyszczyk rozświetlający, który sprawi, że moje usta będą większe, bardziej ponętne, eleganckie, z klasą. I taki jest efekt mojego dzisiejszego szybkiego makijażu. Jeśli masz ochotę zrobić zakupy, to zapraszam.